Agnieszka Chomiuk. Jak skrzat Czuprynek został dzielnym strażakiem. Skrzat Czuprynek mieszkał w przytulnym domku pod wielkim dębem w pobliżu najpiękniejszego w lesie żółtego kwiatu łubinu. Czuprynek i cała jego rodzina, czyli tato Michał, mama Alina, bliźniacy Olek i Kacper, berbecie pokrzykujące wciąż w swych łupinkach, siostrzyczka Emilka, która od niedawna nosi już prawdziwą krasnalkową czapkę, no i Czuprynek. Czuprynek to nadzwyczajny skrzat, ciekawy wielce świata, bardzo wesoły, z pomarańczową, gęstą czuprynką, która za nic w świecie nie dawała się ułożyć pod czapeczką. Krasnalkowa rodzina znana była z uprzejmości i gościnności. Zawsze było u nich słonecznie i wesoło. Krasnal Michał pracował ciężko w leśnej straży, pomagając zwierzętom w trudnych chwilach. Zawsze był na czas, gdy ktoś w tarapaty wpadł. A i Krasnalowa, mimo pracy przy swej gromadce skrzatów, zawsze służyła radą i pomocą tym, którzy jej potrzebowali. Emila i Czuprynek rozpoczęli właśnie naukę w krasnalkowej szkole wtajemniczenia. I tylko Olek i Kacper wciąż jeszcze poznawali świat ze swych niemowlęcych kołysek. Pewnego wiosennego dnia w całym lesie zrobiło się cicho i niespokojnie. Powiało chłodem i tajemnicą. Zwierzęta czuły się nieswojo. Wszystkie skrywały się w swych przytulnych norkach i dziuplach. Nad las nadciągała burza. Pierwsze niewinne jeszcze krople deszczu spadły, gdy skrzatowa Alina z Emilką wnosiły kołyski z maluchami do chatki pod dębem, a skrzat Michał przypinał strażacki toporek do pasa. Wybierał się na posterunek. Doświadczony krasnal dobrze wiedział, że ten wiatr i deszcz nie wróżą niczego dobrego. Dzisiaj pomoc leśnej straży będzie na pewno potrzebna. Czuprynek zazdrośnie patrzył na swojego tatę.
Ach, tato, jak ja bardzo chciałbym być taki jak ty. Odważny, silny, zawsze pomagający słabszemu.
Cierpliwości, synu, jeszcze chwila, a będziesz mi pomagał w szeregach leśnej straży.
Powiedział tata i ruszył do lasu. Czuprynek patrzył za oddalającym się tatą, a wtedy pod jego rudą czuprynką zaświtała myśl, niepokojąca, która nie powinna pojawić się w główce małego skrzata. Czuprynek bowiem postanowił, że dziś i on będzie pomagał leśnym strażakom ratować zwierzęta. Niebo zasnuwały coraz ciemniejsze chmury. Wiatr świstał i dmuchał. Skrzypiał w gałęziach drzew, niosąc w las złowrogą wieść. Najpierw w lesie rozległy się groźne pomruki. Później niebo przeszyły błyskawice. Nie ma chwili do stracenia. Tata Michał ucałował Olka i Kacpra, nałożył zieloną pelerynę i ruszył do pracy. Czuprynek naciągnął mocniej krasnalkową czapeczkę, wziął łopatkę, kawałek sznurka i kilka orzechów, bo kto wie, co się może przydać. I ukradkiem, żeby nikt go nie zauważył, ruszył za tatą. Wokół rozlegały się grzmoty, wiatr łamał gałęzie, pioruny oświetlały rozhuśtane drzewa i krzaki. Ścisnęło się serduszko małego skrzata.
Sam, nocą, podczas burzy, oj, trzeba być bardzo odważnym. Zielona peleryna taty mignęła w oddali za drzewem, gdy Czuprynek usłyszał ciche, żałosne bzyczenie. To mała pszczółka, przestraszona burzą, lecąc nieostrożnie, zaplątała się w pajęczą sieć. Skrzat spojrzał w las, gdzie już z bardzo daleka lśnił toporek za pasem strażaka Michała. No cóż, nie dogoni taty. Musi przecież pomóc tej małej pszczółce.
Bzy, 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 bzy. Oj, boję się, oj, boję się. Pomóż mi, dzielny skrzacie. Bzy, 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 bzy.
Nie zważając na zacinający deszcz, kurczowo trzymając się gałęzi, Czuprynek rozplątywał misternie utkane pajęcze nitki.
No już, już, jest dobrze. Wracaj szybko do domu, mała pszczółko.
Gdy już oswobodził pszczółkę, szybciutko podbiegł kawałek w nadziei, że gdzieś jeszcze dojrzy tatę Michała. Niestety, przez ten czas skrzat odszedł już za daleko. No cóż, trzeba będzie wrócić do domu. Nie może przecież błądzić nocą sam po lesie, posmutniał mały Czuprynek, bo bardzo chciał dokonać odważnego czynu na miarę prawdziwego leśnego strażaka. Czuprynek miał przemoczoną całą kurteczkę i czapeczkę. Było mu zimno. Szybciutko więc przemykał ścieżką w stronę domu. Nagle potknął się i upadł w górkę ziemi, w której z zapałem kopał mały zajączek.
O, Czuprynek, z nieba mi spadłeś. Padający deszcz i wiatr przywaliły mi wejście do norki. Czy możesz mi pomóc?
Jak dobrze, że zabrałam ze sobą łopatkę. Nic się nie martw, zajączku. Razem poradzimy sobie z tym raz, dwa.
Szybciutko odkopał wejście wystraszonemu zajączkowi i pobiegł w stronę domku. Po drodze spotkał jeszcze smutną wiewiórkę Basię.
A co ty się, Basiu, tak smucisz? Boisz się burzy? Nie powinnaś się gdzieś schronić?
Szłam właśnie, Czuprynku, po zapas orzechów na kolację. Cała rodzina czeka w domu głodna. Ale burza uniemożliwiła mi dotarcie do spiżarni po zapas jedzonka. Jak tu przedzierać się do spiżarni, gdy wokół taka zawierucha?
Ale i na to Czuprynek znalazł radę. Przecież w kieszeni miał kilka orzechów, które zabrał na wszelki wypadek w drogę. A jak tu nie poratować tak miłej wiewióreczki? Deszcz padał już nieco słabiej, gdy mały skrzat dotarł do domu. Przez granatowe chmury zaczął przedzierać się księżyc, tylko gdzieniegdzie przecięła niebo błyskawica, zupełnie już niestraszna. Czuprynek zdjął przemoczone ubranko i szybciutko wślizgnął się do łóżeczka. Słyszał, jak tata opowiada mamie o wielkiej akcji ratunkowej.
Mówię ci, kochana, jakie zmartwienie padło na rodzinę myszy, których norkę przywaliło drzewo. Musieliśmy działać szybko i sprawnie, żeby ta biedna rodzina nie straciła całego swojego dobytku i schronienia.
Ale jeszcze bardziej przerażające chwile przeżyła rodzina borsuków. Wyobraź sobie, że silny prąd porwał w dół rzeki borsucze dziecko. Ledwie je uratowaliśmy. Jeszcze była łasica, która zaplątała się w drucianą siatkę. Trzeba było rozcinać ją toporkiem. Oj tak, to była noc pełna wrażeń.
Na szczęście wszystko dobre, co się dobrze kończy. Dobrze, że mamy naszą leśną straż.
Mały Czuprynek słuchał tych opowieści leśnego strażaka i myślał o małej pszczółce uwolnionej z sieci, o zajączku Antku i jego odkopanej norce i głodnej wiewióreczce Basi. Uśmiechnął się mały skrzat do swoich myśli, bo wiedział, że tata Michał byłby bardzo dumny ze swojego małego leśnego strażaka.